Uda nam się, uda nam się, po raz kolejny jesteśmy w finale. Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. Oczywiście na sam początek lecimy sobie z darmowym spinem, a wy w międzyczasie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jesteście nowi. No więc ten darmowy spin niech będzie taką wróżbą na dzisiejszy dzień, na dzisiejsze rozgrywki. I będzie to, uwaga, uwaga, 10 gemów. No, szału nie ma, mogło być lepiej. No i czy my sobie tutaj zagramy dzisiaj, tak sobie myślę. Ostatnio graliśmy oficerem Dave'em, poszło tak no w miarę nawet. Ja myślę, że zagramy sobie dzisiaj Mr. Stumblebotem, o. Bo czemu by nie? A właśnie, fajnie, że go wziąłem. Ogólnie tak z ciekawych rzeczy u mnie to miałem ostatnio dość spore problemy techniczne. Ej, może zrobimy z niego takiego zielonego ufoka, albo dobra, mniejsza o to. Miałem problemy techniczne generalnie rzecz biorąc, przez co no, jakby miałem problem z dyskiem twardym i nie pojawiały się shortsy i z tego powodu mi jest smutno, a specjalnie dla was kupiłem nowy dysk, żeby szybciej nagrywać odcinki i shortsy, więc zostawcie mi z tej okazji łapkę w górę. I mamy floor flip, spoko. Może być, ja dziś jestem pozytywnie nastawiony do każdej mapy, nawet do tych, w których no szło mi trochę średnio, że tak powiem. A taką bez wątpienia był floor flip. Dobra, hop, oj. Dobra, dzisiaj słuchajcie, spokój i opanowanie, to jest jakby moje motto na dzisiaj. Dobra, tutaj już ktoś spadł, więc spoko. Dobra, hop, hop. O nie, dlaczego? <laughs> Mówiłem o spokoju i opanowaniu, a tutaj poszło zdecydowanie słabo. Dobra, okej, jest git, jest giga git. I hop, hop. Dobra, spokój, opanowanie po raz kolejny, słuchajcie. To jest klucz do potencjalnego zwycięstwa. Dobra, tu widzę, że możemy przejść wyżej. No oczywiście, że nie damy rady, oczywiście, bo zawsze musi być tak, że dla mnie też miejsca nie starczy. No ale udało się przejść tak czy siak, więc całkiem spoko. Mamy tutaj gościa o zacnym niku DXD44. Weźmy go sobie, poobserwujmy. No niestety nie udało mu się przejść dalej, na jego no nieszczęście, jego pech. Przeszło zaledwie no połowa graczy, więc 16. I co? Plan jest oczywiście standardowy, to znaczy próbujemy zdobyć drugą koronkę, no bo jak wiecie, no nie zdobyłem koronki na Stumble Guys od czasów dinozaurów, więc myślę, że fajnie byłoby zdobyć ją podczas tego odcinka. Fajnie by było, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mamy Paint Splash. Generalnie dzisiaj czuję taki dobry, dobry skill, jeżeli chodzi o <laughs> Stumble Guys, ale też nie chcę zapeszać, bo to różnie bywa. Już wielokrotnie mówiłem, że no, czuję, że dobrze nam pójdzie, po czym szło nam giga beznadziejnie. O, właśnie tak jak teraz na przykład. Ja za dużo kombinuję. Muszę tutaj proste środki, słuchajcie, więc teraz hop, o i hop. Dobra, udało się, prawie spadłem, ale to Wiecie, do tego spadnięcia jeszcze trochę brakowało. Tutaj omijamy pędzel. Całkiem fajnie. Dobra. Musimy teraz poczekać na sąsiednią platformę. O, i teraz najgorszy fragment. Ale my sobie z nim poradzimy, bo jesteśmy kozaki. I ostatnie miejsce zajmiemy. <laughs> Ledwo co się udało, ale mamy finał w pierwszej gierce, więc to jest dobry znak, to jest dobry omen. I pozostało 8 graczy na placu gry. Więc fajnie by było teraz, żeby kolejna mapa była taka jakaś, no wiecie, taka jakaś pod nas, typu laserek, typu ściana. To są właśnie mapy, które no giga lubię i które... O! Pony Drop! Dawno nie grałem, bardzo dawno nie grałem. No dobra. No to tak, musimy się skupić i nie możemy tutaj o, spaść. Łoj, łoj, oj, oj. Tak trochę od tyłka strony, że tak powiem, zacząłem. A, przylepiłem się najgorzej na świecie. Dobra, jesteśmy tutaj sami, więc możemy na spokojnie, o. Hop. O ty cwaniaku. Tutaj jeden koleś chciał nam, generalnie rzecz biorąc, troszeczkę popsuć pomysł. No nic. Oj, mogłem to trochę inaczej rozegrać. Jedną platformę przez to straciłem. Ajajaj. Dobra, trzymam się dzielnie. Trzymajcie kciuki, widzowie, żeby się udało. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że teraz właśnie trzymacie kciuki przed swoimi komputerami, telefonami, tabletami i innymi urządzeniami, na których oglądacie. Kurka wodna, nie jest dobrze. Powiem wam tyle, nie jest dobrze. Tam mogłem jeszcze jeden w sumie wykorzystać poziom. No nic, trudno się mówi, żyje się dalej. Dobra. Oj, oj, oj. Tutaj mieliśmy jednego cwaniaka, który nam odciął trochę drogę. Za bardzo asekuracyjnie zagrałem, tak mi się wydaje. No i niestety, ale byliśmy dzielni. No doszliśmy naprawdę do dość tutaj dalekiego poziomu. I zdobyliśmy 20 pucharków i 30 gwiazdek. Czy możemy odebrać kolejną rzecz? Nie. Chyba że tutaj aktywujemy Stumble Pass. Ile kosztuje Stumble Pass? 1200 gemów. Ogólnie też właśnie dziękuję wam za komentarze pod odcinkiem, gdzie pytałem was, czy kupić Stumble Passa. I stwierdziliście jednoznacznie, że ewentualnie kupić go bardziej pod koniec sezonu, żeby właśnie tutaj, no żeby nie wydawać pieniędzy na darmo, tak? No bo po co mam kupować znowu Stumble Passa, a jakby jakiś niski poziom w nim tutaj jakby dostać. W sensie wbić niski poziom. Dobra, zamyśliłem się, bo zobaczyłem, że mamy pivot push i tak zacząłem myśleć, jak tutaj przejść tę mapę, żeby właśnie dostać się do kolejnego etapu, bo taki mam zacny plan, powiem wam szczerze. Dobra, chodźmy tutaj.
Co jest grane? Co mnie strąciło w ogóle? No nie, najgorzej na świecie. Zobaczcie, ilu tu jest graczy. Ale tu jest jeszcze słynny młot śmierci, który tutaj zaraz mnie zmiecie. <laughs> Dobra, udało się, jest git. Ale bardzo sporo graczy. O, udało się przeskoczyć nad tym. Dość sporo graczy właśnie tutaj się dostało, więc nie wiem, czy starczy dla nas miejsca. Starczy. No nie, jak to? Ej, oszukane, tu jest... Nie, widzieliście to? To było oszukane. Nie, no nie wierzę w to, co się wydarzyło w tym momencie. Zostaliśmy ewidentnie tutaj oszukani dosłownie. No ale nic, odbieramy naszą nagrodę i lecimy z kolejną gierką. Wydawało mi się, że powinno się liczyć, że my byliśmy tutaj pierwsi na mecie, ale kłócić się nie będę, to tylko gra i dobra zabawa, to nas interesuje. Aczkolwiek napiszcie mi w komentarzach, jak wy to widzieliście. Mi się wydaje, że nam się udało. Dobra, mamy spin go round. Spoko. Całkiem spoko. No i co? I lecimy sobie z kolejną tutaj mapką, z kolejnym wyzwaniem. Dobra. O nie, najgorzej. Dobra, muszę się skupić, słuchajcie. Nie mogę tutaj odpaść tak łatwo. Nie, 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 nie dzisiaj. Nie podczas dzisiejszej naszej tutaj zacnej rozgrywki. Dobra. No nie, uciekamy stąd. Przejdę sobie jakoś tak naokoło może. Dobra, powiedzmy, że jakoś tak. Uwaga. Oj. Dobra, mamy to. Mamy to, widzowie. Jest dobrze. Tylko pytanie, czy starczy miejsc dla nas. Aż się wbiję dosłownie w tę metę, <laughs> żeby starczyło tego miejsca. Udało się, przechodzimy dalej, jest git. Zostało jeszcze połowa graczy. W tym my oczywiście, więc fajnie. No i cóż, zobaczymy, co tym razem nam tutaj wylosuje nasz Stumble Guysowy tutaj automat. O, pivot push znowu. Nie, najgorzej. Najgorzej na świecie, słuchajcie. Dobra. Lecimy z tematem. Dobra. Hop. Pójdźmy sobie. O, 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 o. Dobra, jest git. Hop, uda mi się? Tak jest, udało mi się. I miałoby się nie udać? Oczywiście, że mi się uda. Dobra. I teraz hop. No i gitara. Dobra, przechodzimy sobie tu. O nie! Dobra, szybko, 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 szybko. Hop.
I hop. I uda nam się, uda nam się. Po raz kolejny jesteśmy w finale. Ej, ten skin, ta skórka jest giga, naprawdę. <laughs> Jest giga szczęśliwa, no. Tutaj prawie, że mikrofon mi spadł. To był mały wypadek dosłownie. Ale przeżyliśmy ten wypadek i mamy over and under w finale. Swoją drogą, jeżeli ktoś z Was posiada jakieś ramię do mikrofonu, możecie napisać mi w komentarzu i polecić jakieś, bo ja mam taki statyw dość słaby i często mi ten mikrofon lubi spaść. Dobra, ej, idzie mi na razie, nie zapeszając. Dobra, ja już nic nie mówię, jak mi idzie, bo zawsze jak mówię, że mi idzie dobrze, to potem idzie mi źle. W sensie zawsze odpadam po chwili. No, fajnie. Tutaj był zły pomysł, może jakoś tak? Nie wiem, na boki, na boki, słuchajcie. To jest najlepszy pomysł, na boki. Dobra. Wejdźmy sobie tutaj. No szybko. Szybko. No niestety się znowu nie udało. Ale powiedzcie mi i przyznajcie mi w komentarzu, że byłem dzisiaj dzielny i poszło mi dobrze.